Siemanko, Aras Life in Poland, witam na moim kanale. Dzisiaj zaczniemy troszkę inaczej, od rozbiórki. Także lecimy z tym tematem, tylko u mnie, na żywo. Leci ta ściana, moi kochani, dostaliśmy projekt. Ta ściana leci. Tu będzie wejście, nie będzie drzwi, po prostu będzie wejście. To zamurowujemy. Będzie tu przedłużenie na dwa osiemdziesiąt. Tu będzie stała kuchnia. Mniej więcej już mamy ustawienie, jak będą szły szafki. Pierwsza idzie lodówka, zlew, zmywarka, yy, piekarnik z indukcją tu i wykończenie na czterdziestkę, nie? Yy, no i pochłaniacz na filtr. Tylko że będziemy musieli sobie znów przedłużyć kominówkę, nie? Yy, na górze, nie? Także prze-, przejście będzie tutaj też już wstępnie z Markiem już rozwaliliśmy. Yy, także od tego mieszkanka dzisiaj zaczęliśmy. Yy, małolacik jest na mieszkanku czarno-białym, tam maluje, żebyśmy sobie na głowę nie wchodzili. Tam zostało malowanie, fugowanie, biały montaż i listwy. I także kończymy tam też tematy. Yy, jak widzicie, tutaj się na razie nic nie dzieje. Yy, będziemy wywalać ten kaloryfer na pewno. E, jeszcze będą podjęte decyzje, czy go przerzucamy na drugą stronę, czy po prostu go zostawiamy, ponieważ tu ma iść e, docelowo umywalka z lustrem. E, tutaj ten wąski gebelicik, e, kabina dziewięćdziesiąt na dziewięćdziesiąt i tutaj praleczka. Także tak to będzie, moi kochani, wyglądało wstępnie, taki e, poglądowo mamy przekazane informacje. E, <coughs> także czekamy na e, wyznaczenie punktów elektrycznych. Na razie się zajęliśmy tym. Inwestor pojechał szybko jeszcze dogadać yy, z projektantką, gdzie, w których miejscach mają być dokładnie jeszcze miejsca yy, elektryczne wyznaczone. Także tak jak, moi kochani, wstępnie wygląda. Także my się zabieramy do roboty z Mareczkiem. Także subskrybujcie, łapeczka w górę dla motywacji. Dzięki, kochani, za komentarze. Yy, no co, działamy, nie? I tak to, kochani, wygląda. Yy, świrowanie na potrzeby filmu. Oczywiście ja jak to ja. Tyczka te sprawy, celebryctwo mi się walnęło, w fejmie ponosi. Że Mareczek kontynuuje. Dobra, trochę mu pomogę. Taki świrek dla was. Od nas.
Aktualizacja poczynań na tym mieszkanku. Także w miarę już sprzątamy, ściana poleciała. Tak to wygląda. Yy, wiązanie do wiązania po prostu się będziemy łapać, bo musimy przesunąć. Także będziemy murować. Yy, futryna też już poleciała. Też będzie murowane. Także spokojnie teraz lecimy sobie z tą futryną. Także uważam, że zakup wtedy sprzęciora za niewielką cenę. Yy, także zarabia na siebie cały czas. Yy, I nie musi to być nie wiadomo jakiej najwyższej marki. Do takich rzeczy mówiłem, że używam najtańsze na przewodzie, żeby nie męczyć tych moich lepszych. Że tak powiem, żeby na dłużej mi starczyły. Yy, kto oszczędza, ten ma. Wiecie jak to jest. Niektórzy trzymają folii po parę lat. No, no dobra. Yy, tak to wygląda, także lecimy dalej. Czekamy w dalszym ciągu na inwestora, yy, aż wróci z podjętymi decyzjami na temat punktów elektrycznych. Mam nadzieję, że w miarę szybko dotrze. Yy, dobra, także lecimy z tym bałaganem całym. Teraz chciałem wam tak streścić, yy, jak to wygląda w blokach yy, częściowo, poczekaj Marek, częściowo yy, pomurowanych ściałki działowe, a z dużej płyty. Tak te ościeża wyglądają. Stare metalowe, tak jak wam mówiłem, że one są wylane betonem, widzicie, i dlatego jak ludzie łapią sobie do ramy, panie, tyle jest, a my ściągamy i to jest opaska, nie? I to całe później musimy ściachać, że tak powiem, żeby weszła nam normalna futryna, tak? Właśnie o to chodzi, że mierzą sobie ludzie, panie, panie, ja mam drzwi osiemdziesiątki, no to wiadomo, futrynę tam dziewięćdziesiąt dwa wypada, nie? Tam czy tam dziewięćdziesiąt, zależy od grubości futryny.
Bo wejdzie.
Yy, I to zależy też, czy jest regulowana, czy jest stała. Mówi, mówimy teraz o stałej, że tam sobie dodajemy tą dychę albo dwanaście, zależy jaka gruba jest, plus jeszcze tam centymetr, półtora na piankę, nie? Yy, dobra, mniejsza z tym. Yy, I właśnie o, o to chodzi, że trzeba yy, obcinać to i to jest taka później taka zabawa, nie? I to jest czasochłonne i spójrzcie, ile to czasu, pracy i siły kosztuje, nie? Wyciągnięcie takiej futryny, widzicie, jak to jest wszystko.
Ludzie myślą, że wiesz, starą wyciągniesz i drugą włożysz bez kucia, bez niczego.
Tak. Tak, że... A, to nie jest, moi kochani, że tylko jak w nowym budownictwie, że jest wkładane, wyciągane, wiecie, piana, opaski czy tam cuda wianki, te nowoczesne takie, wie, wie, wiecie, wykończenia. A tutaj się borykamy z takimi, yy, z takim budownictwem troszkę starszym, yy, no, zagierka.
No. Troszkę inaczej.
<laughs> Zagierka. Dobra. Także sobie tak działamy, wyciągniemy ją, posprzątamy z grubsza. E, no i co, telefonik do, do ten, bo za bardzo nie wiemy, co tutaj robić. Mamy całą chałupę, e, że tak powiem, wystrzo-, wy, już zdemolowaną, e, przygotowaną, że tak powiem, już do działań. Także czekamy e, no, za inwestorem, nie? Trzeba rozplanować całą elektrykę.
Także za chwilę będzie telefon wykonany. Dobra, także działamy dalej i za chwilę się przerzucimy do małolata. Szybka aktualizacja tutaj na tym mieszkanku, moi kochani. Na czarno już zaczęliśmy na drugi raz. Także odcineczka jest całkiem zacna. Dobra, także jak, jak, jak na pierwszy raz fachowości naszej. Yy, dobra, także tu również poleciała ściana na taki beż, czy widzicie, o.
Cappuccino.
Kapucinko, czyli ta ściana okienka, okienna, okienka chciałem powiedzieć, okienna poleciała na biało i także ta i jeszcze ta. Także tak to, moi kochani, wygląda, jak widzicie. Ościeżnica jest zamontowana, jedna, druga, trzecia, pomalowane, obrobione. Łazieneczka też obrobiona już regipsikami, poszpachlowane, tu wyrównane do kątów. Zabudowa poleciała, także wszystko tutaj w kąty poszło pięknie. Yy, no co, przygotowane na jutro do malowania na biało. Także Mareczek jutro sobie tutaj pomaluje na biało. Yy, oczyści, że tak powiem, tutaj płytki i ten i przefuguje. Także takie działania na jutro tutaj będą postępowały na tym mieszkanku, żeby na poniedziałek zostawić na biały montaż i listwy. Także tak to wygląda, moi kochani. Także z tym mieszkankiem się żegnamy yy, na dniach.
Na dniach.
Także tak to wygląda. Dobra, także lecimy na następną inwestycję. Ech, dobra, do dzieła.